Chwała niech będzie Wszechmocnemu Bogu, za okazuje łaskę, dobroć, miłosierdzie, błogosławieństwo naszego życia. Przeczytam może Słowo Boże króciutko, w dwóch zdaniach, bo widzę, że Pan Bóg w cudowny sposób prowadzi Słowo, które było dzisiaj zwiastowane i to, które chciałem czytać, to jakby nawiązywało do tego, co nawiązuje tego, co bracia dzisiaj czytali. Pan Bóg nowo zachęca naród Boży, aby szukał Bożego oblicza, aby był w Jego obecności, aby doświadczał na każdy dzień Boga, aby wrastał w Bogu. Przeczytam dłuższy fragment Bożego Słowa. Słuchajcie Słowa, wnikajcie w to Słowo. Chcecie zrozumieć to Słowo, że Duch Święty, On je ożywi w naszych sercach. Jest to list do Hebrajczyków, piąty rozdział, będę czytał od jedenastego wersetu. O tym mamy wiele do powiedzenia, lecz trudno wam to wyłożyć, skoro staliście się ociążałymi w słuchaniu. Biorąc pod uwagę czas, powinniście być nauczycielami. Te czasy znowu potrzebujecie kogoś, kto by was nauczał pierwszych zasad nauki Bożej. Staliście się takimi, iż wam potrzeba mleka, a nie pokarmu stałego. Każdy bowiem, który się karmi mlekiem, nie pojmuje jeszcze nauki o sprawiedliwości, bo jest niemowlęciem. Pokarm zaś stały jest dla dorosłych, którzy przez długie używanie mają władze poznawcze wyćwiczone do rozróżniania dobrego i złego. Dlatego pominąwszy początki nauki o Chrystusie, zwróćmy się ku rzeczom wyższym, nie powracając ponownie do podstaw nauki o odwróceniu się od martwych uczynków i o wierze w Boga, nauki o obmywaniach, o wkładaniu rąk, o zmartwychwstaniu i o sądzie wiecznym. To właśnie uczynimy, jeśli Bóg pozwoli. Jest bowiem rzeczą niemożliwą, żeby tych, którzy raz zostali oświeceni i zakosztowali daru niebiańskiego i stali się uczestnikami Ducha Świętego i zakosztowali Słowa Bożego, że jest dobre oraz cudownych mocy wieku przyszłego, gdy odpadli, to wtórnie odnowić i przywieść do pokuty, ponieważ oni sami ponownie krzyżują Syna Bożego i wystawiają Go na urągowisko. <clears throat> Albowiem ziemia, która piła deszcz, często na nią spadający, <clears throat> i rodzi rośliny użyteczne dla tych, którzy ją uprawiają, otrzymuje błogosławieństwo od Boga. Lecz ta, która wydaje ciernie i osty, jest bezwartościowa i bliska przekleństwa, a kresem jej spalenie. Ale chociaż tak mówimy, to jeśli chodzi o was, umiłowani, jesteśmy przekonani o czymś lepszym, zwłaszcza co dotyczy zbawienia. Wszak Bóg nie jest niesprawiedliwy, aby miał zapomnieć o dziele Waszym i o miłości, jaką okazaliście dla imienia Jego, gdy usługiwaliście świętym i gdy usługujecie. Pragniemy zaś, aby każdy z was okazywał tę samą gorliwość dla zachowania pełni nadziei aż do końca, abyście się nie stali ociążałymi, ale byli naśladowcami tych, którzy przez wiarę i cierpliwość dziedziczą obietnicę. Gdy bowiem Bóg dał Abrahamowi obietnicę, a nie miał nikogo większego, na kogo by przysiąc, przysiągł na siebie samego. Mówiąc zaiste, będą błogosławione, będą błogos- będę błogosławił i obficie rozmnożę całe cię bez miary. A tak, ponieważ czekał cierpliwie, otrzymał to, co było obiecane. Ludzie bowiem przysięgają na kogoś większego, a zakończeniem wszelkiego ich sporu jest przysięga, która jest stwierdzeniem. Również Bóg, chcąc wyraźniej dowieść dziedzicom obietnicy niewzruszoność swego postanowienia, poręczył ją przysięgą. Abyśmy przez dwa niewzruszone wydarzenia, co do których niemożliwą jest rzeczą, by Bóg zawiódł my, którzy ocaleliśmy, mieli mocną zachętę do pochwycenia leżącej przed nami nadziei. Jej to trzymamy się jako kotwicy duszy pewnej i mocnej, sięgającej aż poza zasłonę, gdzie jako poprzednik wszedł za nas Jezus, stawszy się arcykapłanem według porządku Melchisedeka na wieki. Czytać można byłoby wcze- by wcześniej, przecież całe listy czytając, to by faktycznie, żeby sens, treść listu pojąć, to by trzeba czytać calutki list. No, ja pewien fragment, pewną część, aby coś pokazać. Autor listu do Hebrajczyków mówi o arcykapłańskim urzędzie Chrystusa Pana. Ale potem jakby zatrzymuje się i mówi, mam wam wiele do powiedzenia. Chciałbym naprawdę wiele wam powiedzieć o Chrystusie, o Jego dziele, o Jego służbie, Jego służbie arcykapłańskiej. O tym wszystkim chciałbym wam wiele odkryć i powiedzieć. Ale zatrzymuje się. Le trudno wam to wyłożyć, skoro staliście się ociężałymi w słuchaniu. Możliwe, możliwe. I tak można z tego wyciągać wniosek i rozumieć, że wierzący, do których skierowany ten list, oczywiście to byli Hebrajczycy, Żydzi, którzy wierzyli w Chrystusa Pana, jakby tak ostygli w życiu chrześcijańskim. Uwierzył w Pana Jezusa Chrystusa jako Pana i Zbawiciela, ochrzcił się, że postanowił iść za Jezusem, że umarł tego świata i zatrzymał się w swoim życiu chrześcijańskim. I tylko tyle. I dalej nic nie robi, nie rozwija się w chrześcijaństwie, jak było wspomniane, nie rozwija swojej wiary, nie szuka Bożego oblicza. Po prostu, jakby się wszystko zakończyło.
Wielu i tak wśród chrześcijan bywa, jakby to wszystko. I tak jakby usypiają w swoim życiu chrześcijańskim. I on do tych mówi, że czas, już czas, który jesteście jako wierzący, powinniście już być dojrzali. Mówi więcej, niektórzy z was już powinni być nauczycielami. Już ten czas, tyle czasu chodzicie z Panem, będziecie rozumieć Pana, rozumieć Jego Słowo, będziecie już nauczać innych wiary, ufności, nadziei o Chrystusie. Ale tymczasem potrzebujecie znowu kogoś, kto was nauczał pierwszych zasad nauki Bożej. Mówi, staliście się tacy, że wam potrzeba nie pokarmu stałego, ale mleka. Pokarm stały to nie jest dla niemowlęcia. Jest dla tych, jak Słowo Boże mówi, którzy przez długie używanie mają władze poznawcze wyćwiczone do rozróżnienia dobrego i złego. Pokarm stały jest dla tych, którzy już mają, doświadczeni są przez Boga, są w życiu chrześcijańskim, że rozróżniają, co dobre, a co złe. Ale jeśli tego rozróżnienia jeszcze nie ma, wy potrzebujecie jeszcze mleka, czyli pokarmu. No, jakby na tym się nie zatrzymuje. Mówi o rzeczach, które już potem no, nie chcę wykładać, bo to są proste, to są podstawy. Mówi, nie muszę powracać do, do podstaw nauki, do takich rzeczach o odwróceniu się od martwych uczynków, o wierze w Boga. No już nie trzeba wam wykładać tego. Przecież wiecie, że no, uczynkami, już bracia, brat Zbyszek się o tym przypomniał, uczynkami nic u Boga sobie nie zasłużymy, jeśli chodzi o zbawienie naszej duszy. Ale przez wiarę, o obmywaniach, różne były obmywania rytualne, jeśli chodzi o Żydów. Ale myślę, to jest istotne dla chrześcijan, to jest chrzest. To jest zanurzenie w wodzie, gdzie umieramy dla tego świata, a zaczynamy, żyjemy dla Chrystusa, co wskazuje. O wkładaniu rąk. Nie ma, ta nauka jest prosta, podstawy. Modlimy się, jeśli chodzi o wkładanie rąk nad chorymi, o czym mówi Biblia. Przekazywanie błogosławieństwa. Przez włożenie rąk widzimy, rodzice tak przekazują błogosławieństwo, ojcowie na swoich dzieci, co czytamy w Biblii. Jeśli chodzi o modlitwę, o chrzest Duchem Świętym, też widzimy to, że jest związane z wkładaniem rąk. Ale to mówię z podstawy, to są rzeczy, no, elementarz dla chrześcijan, którzy są wierzący, to to już nie trzeba, mówi, tego jakby wykładać.
O zmartwychwstaniu, nikogo przekonywać nie zmartwychwstanie, o sądzie, że każdy będzie musiał stanąć przed obliczem wszechmogącego Boga. No, rzeczy elementarne, podstawowe. I mówię na pewną rzecz, że nie tylko, gdy mówię o tej glebie, która pije deszcz, można i rodzi jedna owo- dobry plon daje, ale inne cierni ostry, bywa jałowa ziemia. To, że tylko chodzisz na społeczność, chodzisz na zgromadzenie i wszystko. I nic więcej. Jeszcze nic nie daje. Pijesz słowo, słuchasz słowo, Duch Święty przemawia do twojego serca. I na tym się zakańcza. I nic z tego nie robisz. A owoc ukrzyżowanego Chrystusa nie jest widoczny w twoim życiu. Się brat pięknie wykładał na początku. Ukrzyżowany Chrystus Pan i, i owoc przynoszący przez ukrzyżowanie twojego ja. Tego oczekuje Pan, kiedy jesteś wierzący, jest za Nim. A gdy nie przynosisz, tak jesteś, uczestniczysz, ale owocu ukrzyżowanego Chrystusa nie widać w tobie. Wszystko inne zobaczysz, ale tego nie. I nie ma rozwoju, nie ma wzrostu w twoim życiu chrześcijańskim. Ja tym się nie zatrzymuję. Nie mówi dalej pewną, daje zachętę, mówi coś należy, jeżeli chodzi o was, bracia i siostry. Gdy mówimy o was, umiłowani, jesteśmy przekonani, o czymś lepszym mówi. Zwłaszcza, gdy to dotyczy zbawienia. Przecież Bóg, mówi, jest nie, nie jest, żeby był niesprawiedliwy, Bóg jest sprawiedliwy. I wie o waszym dziele miłości, wie o tym, jaką okazaliście Jego imienia, jak usługujecie świętym, usługiwaliście, usługujecie. On to wszystko Pan Bóg widzi. Ale potem daje pewną rzecz, myślę, to jest taką istotną, dotknęło mojego serca. Abyśmy zachowali tą gorliwość aż do końca i nie byli ociążałymi w naśladowaniu, w służeniu Panu Jezusowi Chrystusowi. Nie, już gorliwość odeszła, chęć służenia Panu gdzieś dalej na drugi plan, wszystko inne jakby istotne, ważne. Oczywiście są inne rzeczy, które możemy żyć, wykonywać, normalne. Ale czy serce nasze płanie dla Chrystusa? Czy Boży ogień wypełnia nasze serce? Czy pragniemy Jemu służyć? Daję piękny przykład o Abrahamie. Można by to długo mówić, ale tak króciutko, w dwóch zdaniach. Jest tu powiedziane jeszcze te obietnice, które były dane, można czytać w pierwszej Księdze Mojżeszowej, dwudziesty drugi rozdział, szesnasty, siedemnasty werset. Może króciutko tak przeczytam te obietnice. <clears throat> Przysiągłem na siebie samego, mówi Pan, ponieważ to uczyniłeś i nie wzbraniałeś się ofiarować mi jedynego syna swego, będę ci błogosławił obficie i rozmnożę tak licznie potomstwo twoje, jak gwiazdy na niebie, jak piasek na brzegu morza, a potomkowie twoi zdobędą grody nieprzyjaciół twoich i w potomstwie twoim i w, twoi, i w potomstwie twoim błogosławione będą wszystkie narody ziemi za to, że usłuchałeś głosu mego. Abraham tego nie zobaczył. Jest to pierw mowa o Izraelu. Potem jest mowa o wszystkich, którzy wchodzą w ślady Abrahama, czyli w ojca wiary, którzy wierzą w Boga, którzy ufają Panu Jezusowi Chrystusowi. I mówi, daje coś szczególnego. Mówi, to poparł, jak napisane jest tak, abyśmy przez dwa niewzruszone wydarzenia, przez obietnicę i przez przysięgę. Bóg złożył obietnicę i przysiągł. To jest niemożliwe, żeby mogło być to naruszone. Przez dwa niewzruszone wydarzenia, co do, co do których możliwą jest rzeczą, co do których niemożliwą jest rzeczą, by Bóg zawiódł, my, którzy ocaliliśmy, mieli mocną zachętę do pochwycenia leżącej przed nami nadziei. To, co chciałem zwrócić uwagę. Wzięli przykładu od Abrahama. On, oprócz wszystko, Bóg jemu obiecał i złożył przysięgę. Na pewno to się wypełni. Nawet swojego syna tak szybko nie oglądał urodzin, skąd dopiero widzieć to całe błogosławieństwo, jakie spłynie. Że będzie miał tyle dzieci wiary, że on będzie błogosławił, Wszechmogący Bóg, swoje dzieci, pierw o Izraelu. Potem to przez wiarę w Chrystusa Pana na wszystkich wierzących, którzy mają wiarę Abrahama. Abyście nie upadali, jest napisane cierpliwość. To, co miał Abraham. Co często nam brakuje, cierpliwie czekał. On nie zachwiał się w wierze, ufał i wierzył i cierpliwie czekał. Bracie, siostro, nie bądź ociężyły w wierze, w podążaniu za Chrystusem. Nie bądź niecierpliwy, że już dzisiaj nie dostałeś, to już i nie ma. Bóg dał ci obietnicę, potwierdził przez swoje słowo Duchem Świętym. Trzymaj się i cierpliwie czekaj, a Bóg ją na pewno wypełni. Jeżeli tu dał Abrahamowi obietnicę, że będzie błogosławieństwo, będzie spłynął na jego potomstwo, On będzie błogosławił. Jeżeli ufasz Panu, wierzę, masz wiarę Abrahama, miej cierpliwość Abrahama, że to błogosławieństwo, przede wszystkim chodzące o zbawienie twojej, mojej duszy, zbawienie twoich i moich bliskich, błogosławieństwo, ono Bóg wypełni. On przysiągł Abrahamowi, że On je wypełni. Nie tyleż do obietnicy, jeszcze złożył przysięgę.
I ono na pewno wypełniło się. Zresztą po czasie już przez Biblię widzimy, się wypełniło. Abraham oprócz widział swojego syna, którego urodziła mu Sara z obietnicy, ale tego błogosławieństwa, które dalej przychodziło, on nie widział. A to błogosławieństwo przede wszystkim, jeśli chodzi o błogosławieństwo niebios, błogosławieństwo życia wiecznego, być zawsze z Panem, ono jest pewne, ono jest niewzruszalne. Ufajcie Bogu, wierzcie Jemu. Ja wierzę, że Pan Bóg i błogosławi i doczesne życie. I to, ale samo ważne, wieczne życie. Są jedni chrześcijanie, którzy skierowali swój wzrok tylko na doczesne błogosławieństwa. Godni pożałowania. Ale są też inni, którzy przyjęli tylko ascezę. Myślą, że już w doczesnym życiu Pan jakby nie jest zainteresowany błogosławić. Tylko na wieczność. A Pan i w doczesnym. Napisał, szukajcie Królestwa Bożego i sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Jeżeli Bóg daje, Pan Bóg daje swoje błogosławieństwo, dziękujmy i służmy Jemu całym swoim sercem. Ale bądźmy gorliwi dla Pana. Ufajmy Jemu. Niech nasze serca płoną. To, co dzisiaj bracia zachęcali, niech z powrotem ożyje nasze, nasze życie, nasze życie z Chrystusem, ożyje nasza wiara, społeczność z Nim. Bóg obiecał i co obiecał, On na pewno wykona. Tylko miejmy cierpliwość. Jesteśmy dziećmi Abrahama, dziećmi wiary. Miejmy i cierpliwość, jaką miał Abraham. A Bóg da błogosławieństwo i On je na pewno wypełni. Abrahamowi przysiągł, obiecał i przysiągł. I przez Biblię widzimy, On wszystko wypełnił. I wypełni w twoim życiu. Tylko nie bądź letni. Błagam cię, bracie, siostry, do siebie mówię. Nie bądź letni. Gdy będziesz tylko myślał przyjść na nabożeństwo i wszystko i nie rozwijasz się w swoim życiu chrześcijańskim, to co cóż, pięćdziesiąt lat w Chrystusie i pięćdziesiąt lat trzeba cię karmić mlekiem? I pięćdziesiąt lat cię karmić mlekiem? Bracie i siostro, nie chodzi, żebyś całe życie pił mleko. To są podstawy, to są rzeczy podstawowe, które pisze autor listu Hebrajczyków. Ale chce Bóg, abyś wzrastał. Posyła swoje słowo, posyła swoje sługi, daje słowo braciom, abyś wzrastał w Chrystusie. Abyś doszedł do momentu, że rozróżniasz, co jest dobre, a co złe. Kiedy pijesz mleko, no cieszy się Chrystusem. Masz tą... No każdy się narodzi, no pije mleko.
I jeszcze tych rozróżnienia nie ma. Nie ma tych władz wyćwiczonych, rozróżniających. Jeszcze do końca nie pojmuje tak słowo tego rozróżnienia. Ale kiedy wzrastasz w Panu, przychodzi nas rozróżniać. Zaczynasz pojmować, co jest do, dobre, a co złe. Wzrastaj w Panu. Rozwijaj się w chrześcijaństwie, rozwijaj się w Chrystusie. Roz, w, wzrastaj w Nim. Pan Bóg, On tego oczekuje. Autor listu Hebrajczyków zachęca na nowo. On od nowa zachęca. Wracajcie do służenia Panu. Znowu żyjcie z Panem. Gdy przychodzicie na nabożeństwo, przeżywajcie Chrystusa. Przeżywajcie obecność z Bogiem w Duchu Świętym. Bądźcie blisko z Nim. Każdego dnia chwalcie Pana. Wywyższajcie Jego imię w swoim sercu. Czytajcie Jego Słowo. Bądźcie w Nim społeczności, abyście wzrastali. Aby to, co jest, jak napisał brat wspomniał, grzech, odchodził z naszego życia. Świeckość odchodziła z naszego życia. My czasem świeckość tak bardzo pochopnie rozumiemy. Ale kiedy lubimy obgadywać, kiedy lubimy plotkować, kiedy lubimy osądzać, to jest też świeckość. To jest świat. To jest świat. My czasem świat mamy swoje bliskie takie tylko spojrzenie bardzo wąskie. Ale świat wkrada się do twojego, do mojego życia. Po co zajmujesz się nieraz wieloma rzeczami? Szukaj Chrystusa. On ci będzie objawiał, będzie kierował. On będzie otwierał twoje oczy, duchowe oczy i będzie rozróżniać to, co oczekuje Pan. Kiedy wzrastać będziesz, będziesz rozróżniać to, co dobre i to, co złe. Wzrastaj w Chrystusie. Amen. Wstańmy przed oblicze Wszechmogącego Boga.